Zefiro mechanik. Panie mechaniku! Panie mechaniku! Po ile te części będą? He? Gościa idzie. O. A, zimno. Zefirek! O! Jak musisz jeszcze, chodź, chodź tu. Dobra, gonie. Mechanik. Chodź! Lusia! Lusia, chodź! Kcz, kcz, chodź! Kcz. Chodź, Lusia. O, ja chyba, nie? Kcz. O, tam jest, chodź. <laughs> Chodź. Lusia, chodź. Kcz, kcz. Chodź do mnie. Aj. Tu, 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 chodź. Chodź, kcz, chodź, chodź, Lusia, chodź, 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 chodź. No wyłaź. Wyłaź, chodź. Chodź, mam cię. Także mamy ją. O, jako zimno już moje. Także poniedziałek zaliczony. <laughs> Zrobi sadebę na ręku. Chodź, no idziemy, no już. No, chodź. No goń.